Siemano, z tej strony Kamloll, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I tak, wbiłem drugiego maksa na EVE. Po power-upach myślałem, że po prostu dostanę depresji, bo nie udało mi się wbić maksa na tej EVE. Ale teraz wróciła ta oto piękna mapa, na której była to po prostu bułka z masłem. Wbiłem z 900 pucharków na 1000, naprawdę bardzo szybko, miałem bardzo mało porażek. Także zapraszam Was do oglądania. Lecimy z Maxem na EVE. Mega zestresowany. Pomimo tego, że mi idzie bardzo dobrze, ale jest ciężko. W końcu będę miał starą 30 rangę i nowego Maxa na swoim mainie, miejmy nadzieję. Ja się boję, że przez to, że ja to nagrałam z głosem, będzie mi trochę gorzej szło. Dobra. Puszczę sobie go. Ten się teamuje, to ja też się z nim teamuję na razie. Ja się teamuję tak tylko tymczasowo. A potem jak jest okazja, to zabijam. Bo EVE naprawdę ma mega mało HP. I muszę mega uważać. Na przykład takiego Bulla. Przecież taki Bull na przykład jest jeszcze spoko, na przykład Edgary są mega groźne. I na przykład Angelo jest groźny. O. Ja się zawsze z Angelo teamuję. Albo na przykład z Coltem, albo z Piperką się często teamuję. Z Shelly. Z tankami rzadziej. Ale tu jest okazja, tu jest Bull. Tak. Dobra. Dalej jest 9 osób. I ja bym zabił tego Bulla, ale się boję, że na przykład Angelo mnie wtedy zabije, bo on wtedy też, on się też teamuje z tym Bullem. Ale oni chyba chcą zabić tego Bulla. Nie jestem pewny. Ogólnie to jak jest szóste miejsce, to mam -2. A piątego miejsca jeszcze nie miałem. Nie! Nie! Siódme miejsce to też jest chyba -2. Tak. Dobra. Jezus. Właśnie kolty są najgorsze i piperki dla mnie. I Surge jak jest wylewelowany. Teraz z tych to będzie najgorszy Meg, Angelo i Shelly. Co tu jest? Dobra. Boże.
Okej. Kenji jest git, bo on nie może przez wodę atakować. Znaczy slashem może, ale to nic mu nie da. Dobra. Ja wolę stać na wodzie. I zabranie tego cube'a jest bardzo ryzykowne. Dobra, niech ten Angelo sobie już go weźmie. Ten Kenji chce mnie chyba podjechać, ale mu się to nie uda. Ja błagam, żeby tu ludzie się powybijali mega szybko, żeby chociaż było to piąte miejsce. Bo za piąte miejsce chyba nie ma minusa. Ale w sumie to nie wiem, bo nie miałem jeszcze piątego miejsca na 900. Dobra, jest piąte. Teraz jeszcze na trzecie. Chyba trzecie miejsce i to mam. Nie wiem, czy ten Angelo mi do końca ufa. Też mu do końca nie ufam. Dobra. Z bazem jest taka sytuacja, że on mnie raczej nie zestunuje. Ale ten baz ma 6 cubów i hiperkę. Dobra. Baz chyba ginie. Tu jest dalej ten Kenji? Nie. Albo go po prostu nie umiem trafić. Dobra, ja chciałbym teraz mega ulta, ale ja nie chcę atakować tego Angelo. Dobra. Kenji musi iść do odstrzału. Teraz, ale nie wiem jak. Dobra, Edgar ginie. Kenji ginie? Dobra. Dobra, proszę, żeby to wystarczyło. Nie, ale nie będzie plus 6 raczej. Prawda, że nie będzie plus 6? Dobra, Angelo, Angelo! Angelo ginie. Jest! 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 Mam to! Jest! Jezus Maria. Co się dzieje? Nie, ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę. Mój drugi Max. Na mainie. Co się właśnie odwaliło? Ja wbiłem Maxa. Ja wbiłem Maxa. Pokażę wam mojego battleloga w ogóle. Bardzo mało przegranych miałem. Tu zacząłem puszować drugie, czwarte. Tutaj przerwa na Genie. Nie wiem, czemu ja nie wiem. Pierwsze, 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 drugie, dziesiąte, drugie, ósme, pierwsze, szóste, pierwsze, pierwsze, siódme, drugie, czwarte, szóste, pierwsze, siódme i pierwsze. Czyli taka zasadnicza porażki były tylko dwie.
Wow, naprawdę giga mi dobrze poszło. Wbiłem maksa, kocham tą mapę. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie.